Cześć, witajcie. Dawno nie nagrywałem żadnych filmów, nie wrzucałem nic na kanał. Powód był taki, że po prostu siedzieliśmy głównie w jednym miejscu, na jednej robocie. Raz byliśmy w delegacji w maju na 3 tygodnie, tam w okolicach Pułtuska. I nie było za bardzo co nagrywać. Do filmu dzisiaj dorzucę tam jakieś ujęcia, jak wtopiliśmy się chyba raz i raz jak wyciągaliśmy drugiego forwardera. Zobaczymy, może teraz będę nagrywał trochę częściej, bo będziemy może częściej zmieniać miejsce jakiejś pracy. Co do maszyny, to przez ten czas, co nie było mnie na kanale, z takich awarii, co mieliśmy, co robiliśmy przy maszynie, to tutaj dorobione zabezpieczenie sworznia, bo się urwało i się sworzeń zaczął wysuwać. Tutaj nie było w chwytaku, jak zmieniliśmy ten chwytak, nie było tego czopa, no któregoś z tych czopów nie było, to też dorobiliśmy. Zamontowaliśmy czop, no i ostatni cylinder, który nie był spawany, pospawaliśmy jakieś chyba 2-3 tygodnie temu. A tak więcej żadnych awarii nie było przez ten okres. Teraz zbliża nam się serwis olejowy. No ogólnie jest parę rzeczy do porobienia, ale to może o tym w innym filmie, albo jak będziemy się za to brać. I tak, jesteśmy teraz w Ostrowcu Świętokrzyskim i mamy taką robotę. Tutaj jest hala. Zmierzyłem sobie na geoportalu, to hala ma powierzchnię 3 hektarów. W większości jest zadaszona i porosły tutaj takie krzaki. Tam, gdzie nie ma dachu, to były już takie dość spore te drzewa. No i wokół hali też zbieramy to wszystko. Taka to robota, niedługo przyjechaliśmy w poniedziałek, dzisiaj mamy środę i już jesteśmy na końcówce. Dzisiaj będzie koniec, tam jeszcze jutro chyba jakieś docinki, kilka drzew zostało, trzeba będzie dociąć. I jedziemy na zręby. Zręby będziemy zbierać tutaj w okolicach Kraśnika, Gościeradowa, te rejony. Tam zresztą co roku, raz w roku przeważnie jesteśmy i czyścimy zręby. Tutaj jedna pryzma złożona właśnie z tych drzew, które porosły, i tam z tamtej strony taka mniejsza. Dzisiaj zaczęliśmy z tamtej strony, bo tam było za halą trochę więcej materiału, też złożyliśmy tam drugą pryzmę.
I powrzucam do tego filmu te urywki z tego, co miałem tam nagrane. Także film nie będzie jakiś długi, ale zobaczymy, może teraz się będzie więcej działo, to będę nagrywał. Może jak też macie jakieś pytania, to coś tam odpowiem i zobaczymy, jak to będzie. I tak wygląda pryzma. Miejscowi pewnie kojarzą, gdzie jestem, bo tutaj taka potężna wieża ciśnień. Obok odlewnia. No i tą halę tutaj właśnie uprzątamy z materiału. I tak jak tam po długości od strony szosy zostały jeszcze drzewa do ścięcia. Nie były ścinane, no bo to poleci na ulicę. Jak jesteśmy, to od razu zabierzemy to. No i tak przy płotach tam w koło. Tutaj ta wierzba jeszcze. Także to się dotnie i jutro będziemy się przewozić na kolejną robotę. A akurat stąd nie mamy tak daleko, bo to jakieś 50 km. I jeszcze co do maszyny, to w marcu wymieniałem tutaj czujnik ten środkowy. I był spokój 3 miesiące. Teraz znowu wyskakują błędy od niskiego ciśnienia hydrostatycznego. Chyba tak. I teraz będzie trzeba wymienić kabel, bo czujnik raczej tak szybko nie powinien się uszkodzić. I w zasadzie to tyle. Witajcie. I kolejna nieciekawa sytuacja. Jeszcze przed weekendem majowym się tutaj wkleiłem. Nie było aż tak źle, tylko tutaj próbowaliśmy ładowarką wyciągnąć. Teren tak nie pokazywał, że jest tutaj miękko. Ogólnie to teraz jeszcze chyba jest gorzej, bo deszczu trochę dopadało. No i jedzie już koparka, taka większa, ponad 20 ton. Tu weekend, zaraz krótki tydzień, mieliśmy w sobotę wyciągać, ale też nie wyszło to. No i dzisiaj wyciągniemy i będziemy próbować, czy da się tutaj zrywać. Koło to przednie wlazło całkowicie. Na równo jest z ziemią, nawet trochę niżej. Tył nie wygląda tak źle, bo tutaj tył zaczął wychodzić, z tym, że jak tam tak siedzi, będzie pewnie to ryło się w głąb. Z tej strony wygląda to tak. Ta strona wyżej, na górce. No i zobaczymy, zaraz podjedzie koparka. Uczepimy linę i zobaczymy, jak to będzie szło.
Kurwa, słabo. Ale coś idzie. Idzie. Jak już zaczął iść, to wyjdzie. No dobra, wylazł. No i próbujemy wyciągnąć. Tam pod górę John Deere stoi, także zobaczymy, jak to pójdzie. Dawaj! Stój! Dawaj, jedź! Na słupa tam z tyłu uważaj. Jedziem! Stój! Jedź! O, idzie. Tak. Dobra, ja widzę. Schodki! Stój! Stój! Kurwa, zgas. Zgas John Deere. Dawaj, jedziem!
Tu odsunę, bo jak jebnie. Stop! No będziemy próbować do przodu, bo tam w lewo podjechał i siadał. Z przodu odgarnął drogę i zobaczymy do przodu. Ale tamta strona siadła. Woda momentalnie podchodzi. Pójdzie. Poszli. No jama. Fest.